Na cmentarzu komunalnym w Cedzynie w przeddzień Niedzieli Palmowej tradycyjnie już odbędzie się ekumeniczna Droga Krzyżowa. Organizowana jest od 2008 roku przy współpracy władz miasta Kielce.
Władze miasta są odpowiedzialne za kształtowanie tej przestrzeni społecznej i publicznej, ale tą sferę duchową trzeba pozostawić tym, którzy za to w jakiś sposób odpowiadają. Dlatego z wielką radością przystępujemy po raz kolejny do współorganizacji ekumenicznej Drogi Krzyżowej, która się odbędzie w takim ważnym dla naszego społeczeństwa okresie, okresie przed Wielkanocą.
W ekumenicznej Drodze Krzyżowej wezmą udział duchowni oraz wierni wszystkich wyznań chrześcijańskich obecnych na Kielecczyźnie.
Warto jest modlić się razem, warto jest szukać Boga, warto jest szukać takiej refleksji, głębokiej myśli na temat Boga, na temat tego, co Bóg czyni w naszym życiu. I myślę, że taka wspólna modlitwa, taka wspólna jakby liturgia może nas otworzyć na działanie Ducha Świętego.
Każdy, kto ma swoją rodzinę pochowaną na cmentarzu, powinien wziąć udział w tej drodze krzyżowej, ponieważ ona jednoczy chrześcijan wspólnej wiary chrześcijańskiej.
Ja bardzo się cieszę, że po raz kolejny ta droga krzyżowa odbędzie się i zapraszam bardzo serdecznie wszystkich, którzy chcą łączyć się właśnie w tej modlitwie za zmarłych, za tych, którzy odeszli, którzy byli bliscy naszemu sercu, nieważne jakiego wyznania byli, bo ta droga jest dla tych, którzy rzeczywiście chcą pamiętać o tych, którzy byli bliscy naszemu sercu, a są już po tamtej stronie.
Ekumeniczna Droga Krzyżowa odbędzie się w sobotę, 12 kwietnia o godzinie 16 na cmentarzu komunalnym w Cedzynie.